Usiądź sobie wygodnie do medytacji. Zamknij oczy. Wyciągnij czubek głowy do sufitu. Poczuj, że twoje plecy są proste. Rozluźnij twarz, czoło, powieki, szczęki. Pozwól, żeby twój oddech płynął swobodnie. I wyobraź sobie, że siedzisz naprzeciwko góry. Pięknej, wysokiej góry. To może być pojedynczy szczyt, to może być góra w jakimś paśmie górskim. Nie wiem, zobacz tę górę w całej okazałości. Jest lato, świeci słońce, oświetla twoją górę. Prawdopodobnie są na niej jakieś rośliny, drzewa. Może dostrzegasz zwierzęta, może ludzi, którzy się na nią wspinają, spacerują. Zobacz tę górę. I spróbuj poczuć się tak jak ta góra. Spokojna, spokojny, stabilna, stabilny, mocna, mocny, niewzruszona, niewzruszony. Po prostu jak góra. W całym pięknie, okazałości, spokoju i sile.
Wyobraź sobie teraz, że zapada wieczór. Niebo robi się coraz ciemniejsze. Nad górą pojawiają się gwiazdy, księżyc. Robi się troszeczkę chłodniej. Zaczyna wiać wiatr, porusza drzewami. Część liści zaczyna opadać z drzew pod wpływem wiatru. Kiedy znów zaczyna świtać i niebo różowieje, widzisz, że zaczęła się jesień. Twoja góra teraz mieni się wszystkimi kolorami jesieni. Poranek jest słoneczny, możesz więc wyraźnie zobaczyć tę ferię barw. W pewnym momencie zrywa się wiatr, dosyć silny wiatr, który potrząsa gałęziami drzew, krzewów. Liście zaczynają spadać, niebo ciemnieje, pojawiają się chmury. Jeśli o tej porze na górze byli jacyś turyści, to teraz zaczynają się już zbierać. Zwierzęta też chowają się do swoich kryjówek. Pada deszcz, robi się zimniej, ciemniej. Zapada zmrok. Nie widać gwiazd ani księżyca, bo są za chmurami. Kiedy budzi się poranek, to widzisz, że już jest zima. Liście opadły. Zaczyna prószyć śnieg. Pokrywa twoją górę białą warstwą. Jest słonecznie, więc śnieg mieni się w słońcu. Twoja góra jest teraz przepiękna, biała.
Ale zimą zmrok zapada szybko, więc robi się coraz ciemniej. Nad górą zapada noc, pojawiają się gwiazdy, księżyc w pełni. Ta zimowa noc trwa wyjątkowo długo, ale w końcu pojawia się słońce, światło, poranek. I wtedy dostrzegasz pierwsze przejawy wiosny. Śnieg topnieje, na drzewach pojawiają się pąki, spod śniegu zaczynają przebijać krokusy, przyroda budzi się do życia. Ten pierwszy wiosenny poranek nie jest zbyt przyjemny, wciąż jest chłodno, mokro, szaro. Słońce bardzo nieśmiało przebija przez chmury. Nagle zrywa się wiatr i zaczyna zacinać deszcz. Na niebie pojawiają się też błyskawice. Wiatr robi się coraz gwałtowniejszy. Wydaje się, że może to jeszcze za wcześnie na słońce, za wcześnie na to, żeby cieszyć się wiosną. Jest zimno, nieprzyjemnie. Gdzieś tam z dala słyszysz grzmoty. Ale po chwili niebo znów robi się czyste. Pojawia się słońce, a nawet tęcza w oddali. Ty jesteś jak ta góra. Bez względu na to, co się dzieje, bez względu na to, jaka jest pora roku, jesteś. Masz w sobie piękno, masz w sobie siłę, masz w sobie równowagę. To czy jest słońce, czy jest deszcz, czy śnieg, czy interesują się tobą turyści, czy akurat teraz cię zostawili, to nie ma żadnego znaczenia. Ty jesteś.
Poczuj w sobie piękno góry, stabilność, równowagę, niewzruszenie na to, co się dzieje dookoła. Przecież nic tak naprawdę się nie dzieje, kiedy zmieniają się warunki. Wciąż jesteś sobą. Wciąż masz w sobie siłę. Wciąż masz w sobie wartość. Poczuj to. Kiedy będziesz gotowy, gotowa wyjść z medytacji, weź kilka głębszych wdechów i wydechów. Delikatnie otwórz oczy i możesz od razu wrócić do swoich codziennych spraw, a możesz położyć się jeszcze na chwilę do relaksu. Dziękuję, namaste.